Cześć, dzień dobry. Jest pierwszego września, a zatem od dziś można publikować utwory na najbliższy konkurs piosenki Eurowizji. Czyli teoretycznie mógłbym się z wami przywitać słowami szczęśliwego nowego roku. Ja nazywam się Tomek Berkowski i witam was w pierwszym odcinku nowego sezonu selekcyjnego. Wybór dzisiejszych gości jest nieprzypadkowy w związku ze zmianami, jakie w ostatnich dniach mieliśmy w redakcji eurowizja kropka org. Są nimi Mieszko Czerniawski
Cześć.
oraz Kamil Polewski.
Cześć, witajcie.
Nie przedłużając, zaczynamy.
Dwanaście punktów. Podcast eurowizja kropka org.
No dobrze, to pochwalcie się może na start, o jakich zmianach mówiłem we wstępie. Mieszko?
Ja mam się chwalić? <laughs> Nie wiem, czy to jest odpowiednie, odpowiedni moment. Myślę, że nie, nie, nie będzie to chwalenie się. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że po trzech latach z własnej nieprzymuszonej woli zdecydowałem, że, że nie będę już dalej kierował redakcją ze względu na różne swoje inne zobowiązania i, i, i to, że wszystko to, co zamierzałem zrobić, już spełniłem i trochę też mi brakowało do tego motywacji. Aczkolwiek też uważam, że to jest super, super sprawa, żeby uczyć się pewnych rzeczy. Ja na, na, nauczyłem się naprawdę wielu nowych kompetencji, czy z zakresu właśnie dziennikarstwa i, i szeroko, szeroko rozumianej komunikacji, ale też zarządzania zespołem. I uważam, że to miejsce i ta funkcja jest też bardzo dobrym startem dla młodych ludzi, tak więc cieszę się, że, że teraz Kamil będzie redaktorem naczelnym, jest dużo młodszą <laughs> osobą ode mnie i myślę, że to też będzie warunkowało progres tej redakcji, ale też, ale też myślę, że to będzie odpowiedni po prostu czas, czas dla ciebie, Kamilu.
Tak, ja myślę, że to jest przede wszystkim duże wyzwanie, ale tak jak powiedziałeś, też no, dobra możliwość dla młodej osoby, tak więc bardzo się cieszę, że no, w takim wieku mogę taką funkcję przejąć i, i zwłaszcza przejąć ją od ciebie, no bo pod twoimi skrzydłami bardzo wiele umiejętności zdobyłem, więc teraz cieszę się, że mogę je jeszcze bardziej rozwinąć i pokierować zespołem, który mam nadzieję, że też będzie czuł się spełniony z rozwijania swoich umiejętności.
Pamiętam, jak Mieszko zostawał redaktorem naczelnym, to było tak naprawdę tuż po Eurowizji dwa tysiące dziewiętnaście w Tel Awiwie.
Mieliśmy takie przygotowanie do sezonu dwa tysiące dwudziestego, że będzie tak super, będzie wspaniale, przyszedł COVID, wyszło jak zawsze. Natomiast myślę, że to były świetne trzy lata i ja osobiście też bardzo chciałbym Mieszkowi teraz podziękować za to szefowanie. Natomiast cóż, no, skończył się już ten tak zwany sezon ogórkowy, ale i tak pojawiały się w nim tematy ważne dla Eurowizji dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo nie wiem, pamiętacie, żeby kiedykolwiek tak wcześnie ogłoszono reprezentanta jakiegoś kraju? A dziś wiemy już, że barw Izraela będzie bronić Noa Kirel, gwiazda naprawdę wielkiego formatu w kraju.
Tak, ja się bardzo cieszę, że jakiś kraj postanowił z tak dużym wyprzedzeniem się zabrać za Eurowizję i wybrać tak naprawdę swój numer jeden, bo nie dość, że trudno sobie przypomnieć, żeby ktokolwiek tak wcześnie wybrał, to trudno sobie przypomnieć, żeby jakiś kraj wybrał taką naprawdę perełkę, gwiazdę, która przyciąga największą uwagę w kraju. Jeżeli już tak się działo, to bywało różnie, na przykład jak Wielka Brytania wybrała Bonnie Tyler, no to to było średnio trafione, a to jest taka naprawdę świeża osoba, która wygrywa nagrody jedną za drugą, więc jestem pod ogromnym wrażeniem, że Izrael tak się zdecydował i z całej palety gwiazd wybrał tą największą i że ta osoba w ogóle się zgodziła wziąć udział w Eurowizji, bo z tym też bywa różnie. Tak więc pozostaje poczekać na piosenkę, bo to będzie najważniejsze. Nie wiem, czy to jest dobry strzał pod względem wyniku, bo wybieranie nazwisk, a nie piosenek jest bardzo specyficzne i może być tak, że Noa Kirel, będąc największą gwiazdą izraelskiej muzyki, zajmie jakieś takie przeciętne miejsce i Izrael będzie się czuł rozczarowany. Więc no duży szacunek do Izraela za przygotowanie z dużym wyprzedzeniem, ale poczekajmy na efekt końcowy, bo trudno tutaj cokolwiek dokładniej ocenić.
Ja w ogóle mam takie wrażenie, że ta granica rozpoczęcia Eurowizji, tak to nazwijmy dość bardzo ogólnie, się przesuwa. W tym roku w zasadzie ja nie widziałem takiej znaczącej granicy między Eurowizją dwadzieścia dwa a dwadzieścia trzy, bo jak popatrzymy sobie na to, co się działo po finale Eurowizji, na te wszystkie dramy związane z głosowaniem, co się tak naprawdę zakończyło gdzieś tam w okolicy czerwca, czy nawet połowy czerwca dwudziestego drugiego roku i już w tym momencie mieliśmy całą sagę związaną z wyborem organizatora, że to nie będzie Ukraina, że są rozmowy z B B C, potem za miesiąc, że, że tak, że B B C, potem znowu za miesiąc konkretna lista miast, tak więc i w międzyczasie jeszcze właśnie wybór reprezentanta Izraela. Mam wrażenie, że to wszystko się gdzieś tam zaciera i trudno już mówić o takich wiecie, sezonach ogórkowych stricte, że jest jakiś taki czas, gdzie nic się nie dzieje, bo w tym roku rzeczywiście, rzeczywiście się, rzeczywiście te informacje się pojawiały i jest ich dość sporo, jeśli chodzi o Eurowizję dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Może to też specyfika tej edycji, która jest, która będzie wyjątkowa i będzie inna ze względu na to, że kto inny zorganizuje tę Eurowizję niż ten, kto, kto wygrał poprzednią edycję. A jeśli chodzi o samą reprezentantkę Izraela, myślę, że to jest dobry ruch, bo to też, tak jak powiedziałem przed chwilą, w tamtym roku najwcześniej wybrała Belgia i to był, to była połowa września, tutaj mieliśmy połowę lipca. Z jednej strony można powiedzieć, że no w sumie po co tak wcześnie wybierać, skoro zostało dziesięć miesięcy do Eurowizji, ale też jest mnóstwo plusów tego, to znaczy te dziesięć miesięcy, w zasadzie nie dziesięć, tylko nie wiem, może sześć, siedem, Izrael ma teraz na to, żeby wybrać piosenkę, a w zasadzie zrobić jakąś wielką burzę mózgów, czy, czy, czy jakiś, czy, czy jakiś um, nabór, czy, czy, czy inny proces, który pozwoliłby wybrać naprawdę super piosenkę, a potem opracować bardzo ciekawy występ i przygotować artystkę pod ten jeden występ, uwzględniając też, że nie mamy do czynienia, wiecie, ze zwyciężczynią talent show, która generalnie poza tym talent show nie ma nic innego do roboty, tylko prawdopodobnie ma swoje single, różnego rodzaju koncerty, występy, nagrody, tak jak powiedzieliście, no to wszystko wymaga przygotowań i wszystko wymaga dodatkowej, dodatkowego nakładu czasu. Sami pamiętamy po swoich reprezentantach, no powiem wprost, tak, no Rafał Brzozowski na przykład nagrywał live on tape, ale przygotował się w tym czasie do nagrań jakiej to melodii, więc no to jest ważne, żeby mieć po prostu czas na przygotowanie do Eurowizji, bo uwzględniając właśnie inne te zadania, czy artystów, czy nadawcy, potem może się okazać, że tego czasu brakuje. A jak wybieramy w lipcu, to jest duża szansa, że tego czasu nie zabraknie.
Dokładnie tak, mogę się podpisać obiema rękoma pod tym, co powiedziałeś, szczególnie o talent show, w którym no jakby jedynie Netta miała jakieś, jakąś karierę po Eurowizji, ale chyba to tylko dlatego, że tą Eurowizję po prostu wygrała, natomiast pozostali reprezentanci w ostatnich latach no bardzo, bardzo cienko w tej kwestii tutaj. Wspomniałeś też o tym, że konkurs przyszłoroczny odbędzie się w innym kraju niż w tym, który wygrał w Turynie. Wiemy, że konkurs odbędzie się w Wielkiej Brytanii, ale nie wiemy jeszcze w jakim mieście. W stawce mamy w kolejności alfabetycznej Birmingham, Glasgow, Leeds, Liverpool, Manchester, Newcastle i Sheffield. Mam nadzieję, że nikt mnie nie ściśnie za to, że wymowa jest zła. Tak jak teraz jest dużo TikToków, przynajmniej ja takie mam proponowanych, że jak to miasto nazywa się po angielsku i prawie zawsze odpowiadam źle. Anyway, <laughs> czy macie jakiegoś faworyta spośród tych miast?
Nie.
Ja nie mam jednego faworyta, raczej mam jednego antyfaworyta, więc tutaj trochę pozwolę się porozwodzić, dlaczego nie chciałbym, żeby był to Manchester. Po pierwsze nie chciałbym dlatego, że ta arena spośród siedmiu proponowanych jest największa i to tak zdecydowanie największa w porównaniu do pozostałych. Ja nie jestem zwolennikiem tego, żeby Eurowizja odbywała się przed publicznością, która ma dwadzieścia tysięcy osób, przeszło, bo były już takie edycje i moim zdaniem one nie, nie wypadały jakoś szałowo. Im więcej ludzi, tym niekoniecznie lepiej. W poprzednich latach mieliśmy raczej trend na mniejsze miasta, na takie bardziej kameralne areny po trzynaście tysięcy osób i pozostałe opcje właśnie takie są. Poza tym Manchester jest tak dużym miastem, że wydaje mi się, że byłby pro-, podobny problem jak w Londynie, że ta Eurowizja mogłaby jakoś tak przepaść, bo odbywa się tam dużo innych wydarzeń, tak więc e, raczej wolałbym, żeby to było któreś z mniejszych miast. E, jeśli miałbym już wskazać jedno, to chyba bym postawił na Glasgow, e, bo wydaje mi się, że jest to opcja odmienna od pozostałych, jest to jedyna opcja ze Szkocji, zdaje się. I to byłby ciekawy wybór. Nie wiem, czy sytuacja polityczna by miała tutaj jakiś wpływ na decydowanie, że Eurowizja trafi albo nie trafi do Szkocji, ale byłoby to ciekawe, bo Eurowizja w Szkocji była raz w siedemdziesiątym drugim roku, więc teraz po przeszło pięćdziesięciu latach by tam wróciła. Ale nie wiem, bo wydaje mi się, że te kandydatury są do siebie w miarę zbliżone i tak naprawdę trudno przewidzieć tutaj, co będzie decydującym czynnikiem dla B B C i E B U, bo te areny nie są jakoś bardzo różniące się od siebie i większość tych miast jest w miarę niewielkiej odległości od siebie w Anglii, więc ja tutaj nie mam jakiejś ogromnej preferencji. Wydaje mi się, że Glasgow ze względu na bycie w Szkocji i na pojawienie się tej areny w filmie Netflixa Eurowizji byłoby ciekawą opcją, ale tutaj wielkiego faworyta nie mam i tak jak powiedziałem, nie jestem fanem Eurowizji w Manchesterze, tak samo jak nie byłbym fanem, gdyby w grę wchodził Londyn.
Ja nie wskażę konkretnego miasta, bo też mówiąc szczerze nie mam takiego dogłębnego researchu o tych wszystkich lokalizacjach. Natomiast to, co jest moim zdaniem kluczowe, to to, żeby wybrać takie miejsce, które będzie miało takie eurowizyjne whole package, czyli po pierwsze, znaczy wszystkie interesy wszystkich grup, które jadą na Eurowizję, które uczestniczą w tym wydarzeniu, muszą zostać zaspokojone i to wcale nie jest takie proste, bo zgadzam się z tym, absolutnie się z tym zgadzam, że Eurowizja w bardzo dużych miejscach, tak jak na przykład Londyn, no nie wypali, bo faktycznie, faktycznie nie będzie to święto miasta, nie będzie to święto, święto wszystkich, tylko ci ludzie eurowizyjni, ta Eurowizja zginie w tłumie wielkiej aglomeracji. Natomiast to też nie może być zbyt małe miasto, zbyt mała miejscowość, pod tym względem, że ona nie zapewni innych rzeczy, które zapewniają no, jednak dużej wielkości miasta. Mam tu na myśli chociażby bazę noclegową, dobry dojazd. Nie może być takiej sytuacji, że, że, że nie ma bezpośrednich lotów do, do, do miasta, albo że te loty są tylko realizowane, wiecie, no jakby bardzo mm, komercyjnymi, narodowymi przewoźnikami, co oczywiście podwaja koszty dla, dla, dla turystów. Ważne jest też, żeby arena, która zostanie wybrana, miała dobrą po prostu bazę wokół samego stadionu, wokół samej hali. Chodzi tutaj też o to właśnie, żeby zapewnić nam, dziennikarzom, dobry ogląd na Eurowizję, żeby nie trzeba było na przykład, nie wiem, jeździć na drugi koniec miasta, albo żeby nie trzeba było przechodzić dwa kilometry między press center a, a areną, żeby to wszystko było po prostu ze sobą połączone, żeby Żeby, żeby to było, żeby to miało jakiś taki, nie wiem, charakter i żeby to wszystko miało swoją strukturę, żeby wszystko wszystkim rzeczywiście łatwo pasowało, bo wtedy każdy, kto pojedzie, czy to turysta, czy to wielki fan Eurowizji, czy to dziennikarz, czy to artysta, czy to osoba, która będzie produkować ten, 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 ten konkurs, będzie zadowolona po prostu i będzie dobrze pamiętać Eurowizję, bo wszystko zagrało, wszystkie elementy. Jeżeli coś nie gra, no to od razu automatycznie ta Eurowizja zaczyna gdzieś tam w głowie być odbierana jako negatywna, no i tutaj od razu się mniej chce ekscytować i emocjonować tymi wrażeniami. Tak więc na to bym postawił, na miejsce, które będzie spełniało absolutnie wszystkie preferencje E B U, ale w pełnym, stuprocentowym tego słowa znaczeniu, nie tak jak na przykład było w Turynie, gdzie okej, no jest międzynarodowe lotnisko, ale okazuje się, że na przykład do Polski no to jest średnio tak polecieć, bo, bo, bo nie bardzo jest lot bezpośredni z Turynu, albo z kolei, że organizacja całego zaplecza na miejscu jest po prostu fatalna i nikt nic nie wie, <laughs> nikt nic nie ogarnia, a w ogóle to trzeba okrążyć dwa razy stadion, więc na to bym, na to bym uważał.
Ja przyznam, że nigdy nie byłem w Wielkiej Brytanii, także teoretycznie każde miasto coś dobrego dla mnie jako dla turysty by na pewno przyniosło. Jednakże, tak jak wspomnieliście, no ważne jest to, żeby ta komunikacja, infrastruktura nie tylko pomiędzy mm, poszczególnymi państwami biorącymi udział w Eurowizji była dobra, ale też pomiędzy innymi miastami, no bo chyba nie chcemy tydzień, dwa tygodnie siedzieć w jednym miejscu, tylko zobaczyć coś dalej. Na pewno wielkie tak, dlatego żeby to było święto miasta, żeby można było poczuć tę Eurowizję, coś czego trochę mieliśmy problem chyba z tym w Turynie.
Natomiast cóż, no Brexit means Brexit, więc y, chciałbym jednak chyba tę Eurowizję w Szkocji, więc chyba będę kibicować Glasgow. Zanim jednak udamy się do Wielkiej Brytanii na Eurowizję dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czeka nas jeszcze Eurowizja Junior w tym roku w Armenii. Z tego co widzę, w tym momencie mamy chyba siedemnaście państw uczestniczących. To nie jest jakiś rekord, jeżeli chodzi o uczestników, ale to też nie jest bardzo mała Eurowizja. No i reprezentanta bądź reprezentantkę, czy też reprezentantów Polski poznamy za nieco ponad trzy tygodnie. Jakie macie oczekiwania co do tego konkursu, w którym Polsce tak dość dobrze idzie?
Odnośnie Eurowizji Junior, ja już niczego nie oczekuję, nie oczekuję i wszystkiego się spodziewam, bo mieliśmy trzy duże sukcesy, ale mieliśmy też jeden trochę słabszy wynik, co było dość zaskakujące, więc nie mam jakichś super oczekiwań. Wydaje mi się, że Polska ma tak dobrą historię startów i tak dobry poziom na Eurowizji Junior, że teraz nagle czegoś słabego się nie spodziewam. Ale jeśli by tego sukcesu, trzeciego zwycięstwa, czy przynajmniej miejsca w ścisłej czołówce nie było, no to też nie ma myślę co rozpaczać na tle poprzednich lat. Myślę, że fajnie by było, żeby w końcu pojechał albo chłopak, albo duet, albo zespół, bo jak na razie były to same solistki i wiele, wiele lat temu dziewczęcy zespół, więc no może coś dla odmiany byśmy wybrali innego, ale co do wyniku, czy do, co do samej piosenki nie mam jakichś ogromnych oczekiwań, bo po prostu jest bardzo duża szansa, że będzie dobrze tak jak zawsze. Podobno w stawce będzie zwycięzca The Voice Kids Mateusz Krzykała, który bardzo optymistycznie się wypowiadał na temat Eurowizji Junior, więc gdyby został wybrany, to myślę, że byłoby ciekawie, byłoby trochę inaczej niż zawsze. A czy byłby to sukces, no to trudno przewidzieć, poczekajmy na ewentualną piosenkę.
Cóż, ja z jednej strony nie mogę się doczekać Eurowizji Junior, bo też bardzo lubię ten konkurs obserwować na żywo. O ile oczywiście nie jest to konkurs, który ma takie emocje jak ta dorosła Eurowizja, nie trwa też tak długo i, no i cechuje się zupełnie inną intensywnością i in, innymi priorytetami. Natomiast ja bardzo lubię ten klimat, który jest na, na Eurowizji Junior już na żywo i też w sumie fajne jest to, że jest mniej tych osób, że ten konkurs trochę jest taki zamknięty w swojej bańce, nie tak jak Eurowizja, gdzie jest mnóstwo ludzi i, i, i wszyscy są na ulicach, więc to też jest ciekawe zjawisko i, i bardzo przyjemnie wracam zawsze na każdy, na każdy konkurs.
Natomiast jeśli chodzi o polskiego reprezentanta, szczerze powiedziawszy, no trudno powiedzieć. W momencie, kiedy poznamy, poznamy stawkę pełną taką um, tych wszystkich odcinków i zobaczymy, jak, jak, jak te dzieciaki śpiewają, to myślę, że bardzo szybko wyklaruje nam się faworyt, bo tak było w poprzednich latach, że nawet przy okazji tej Alicji Tracz wiedzieliśmy, że no to jakby jest ona, nie? Że, że, że ona ma największe szanse na mm, wygraną, a w pozostałych innych edycjach no to, to w zasadzie było jasne, to już w zasadzie było rozstrzygnięte przed pierwszym odcinkiem eliminacyjnym, tak więc no jeśli chodzi o, jeśli teraz jeszcze dowiaduję się, że jest zwycięzca The Voice'a, no to praktycznie no nie chcę, nie chcę tutaj psuć zabawy, ale mam wrażenie, że, że, że kwestia reprezentanta może być już w jakiś sposób rozstrzygnięta, ale okej, może nas coś zaskoczy. Trochę, trochę, trochę ubolewam nad już tą formułą i nad tym programem. Nie dlatego, że jej nie lubię, bo nie jestem aż takim hejterem szansy na sukces, jak tam, jak tam większość fanów Eurowizji. Natomiast, natomiast ubolewam nad tym, że znowu są te same osoby w jury i znowu są te same odcinki, czyli tam hity światowe, hity Eurowizji. To już po prostu było po tysiąc razy, co roku, co roku to się pojawia, co roku jest śpiewane to samo, no bo co tu z drugiej strony wymyślać, tak, żeby, żeby ten dziesięciolatek czy dwunastolatek zaśpiewał piosenkę i jeszcze w jakiś sposób ją tam kojarzył. Tak więc trochę, trochę, trochę to mi, trochę to mi nie pasuje, ale z drugiej strony jest ten odcinek z Eurowizją Junior i polskimi piosenkami, no i tego nie mogę się doczekać, jak ktoś zaśpiewa Łap życie albo Coś mnie nosi. No myślę, że to <laughs> mogą być bardzo ciekawe występy, szczególnie, że jednak pamiętajmy, to też odpowiedź na to, co Kamil powiedział, dlaczego nie ma duetów, czy dlaczego nie ma zespołów. No właśnie dlatego nie ma, że szansa na sukces jako format, no to jest raczej format indywidualny i to są osoby, które indywidualnie zdobywają miejsca, tak, tak w tym, czy, czy indywidualnie występują, stąd, stąd raczej nikłe szanse są na duet czy zespół, chyba że, no chyba że tutaj producenci na przykład po szansie na sukces stwierdzą, że zrobimy na przykład z trzech dziewczynek girls band, trochę takie, wiecie, nasze polskie One Direction albo, albo Four Dreamers, więc może coś takiego zaistnieć, natomiast to może być ciekawe, jak osoby indywidualne zaśpiewają piosenki zespołowe, bo no to jest, to jest zawsze gdzieś tam jakieś, jakieś wyzwanie.
Dokładnie tak. Chyba że będziemy mieć takie drugie siostry Szlachta w końcu. One też były w szansie na sukces, co prawda nie na juniora.
A, to no tak, faktycznie, przepraszam.
Czyli je, teore-, teoretycznie taka szansa jest. Jak wyjdzie, zobaczymy już y, za chwilę. I na koniec, na co liczycie, na co czekacie w tym nadchodzącym sezonie?
Najbardziej chyba czekam na wysoki poziom preselekcji, bo ten ubiegły sezon wydaje mi się, że był dość słaby, jeśli chodzi o poziom eliminacji w różnych krajach, więc chętnie bym zobaczył, jak kraje jakoś rozbudowują te eliminacje i ten poziom wzrasta. I jestem też ciekawy, w jaki sposób wybierze Polska. Bardzo bym chciał, żeby to były ponownie preselekcje Tu bije serce Europy. Jak będzie, zobaczymy, ale chętnie bym zobaczył jeszcze lepsze preselekcje w Polsce i w ogóle ogólny poziom preselekcji w Europie rosnący, bo zeszłorocznym sezonem byłem lekko rozczarowany.
Trudno mi powiedzieć, na co tak naprawdę czekam i jaki to będzie sezon. Myślę, że dla mnie osobiście będzie to sezon inny niż ostatnie, bo faktycznie no, nie będę tak zaangażowany w działanie redakcji, nie będę musiał tego też tak tych wszystkich informacji eurowizyjnych śledzić codziennie, czy, czy nawet kilka razy dziennie. Więc też pewnie siłą rzeczy nie będę przeżywał preselekcji na Litwie, czy, czy, czy gdzieś tam w jakichś innych odległych zakątkach Europy, które mnie muzycznie za bardzo nie interesują. Także nie wiem, jak sobie z tym poradzę i jak to będzie wyglądało. To będzie, myślę, sezon dla mnie jednego wielkiego testu. Ale z drugiej strony, czy na coś czekam tak mocno? No też tak jak, tak jak Kamil na polskie preselekcje, myślę, że to jest format, który można spróbować kontynuować. Trochę się obawiam tego, że jednak, bo znowu chodzą teraz takie pogłoski, że może Daria, że może coś tam, chociaż wiadomo, te plotki, spekulacje to na, na biorąc pod uwagę, że jest wrzesień, to, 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 to możemy trochę włożyć między książki. Nie do końca w nie wierzę, natomiast, natomiast no jeżeli już coś się takiego pojawia, no to gdzieś tam jest z tyłu głowy ta, ta ewentualność, że może znowu będzie jakaś zmiana i też nie, nie mam przekonania, że taka zmiana po roku znowu byłaby dobra i znowu stawianie na coś innego, bo, bo, bo to by pokazywało, że podejście jest dość krótkowzroczne. Jestem ciekawy, jak to będzie w tym roku, jeśli chodzi o telewizję polską, bo w tamtym roku były, w zasadzie tak, no w tym roku, ale w tamtej edycji były wielkie plany, ambicje, przecież już miała być Eurowizja w Gdańsku, czy tam preparty w Gdańsku, gdybyśmy wygrali. No a się okazuje, że jednak jest dwunaste miejsce, które chyba było trochę poniżej oczekiwań. Tak więc no ciekawe, ciekawe, ciekawe jak podejdzie do tego projektu w tym roku telewizja. Mam nadzieję, że to dwunaste miejsce nie będzie właśnie takie dołujące, tylko wręcz przeciwnie, motywujące do podtrzymywania tego, co było, poprawienia jakichś tam, nie wiem, mankamentów czy minusów i wypracowania po prostu lepszej pozycji, lepszej sytuacji na ten rok. A jeśli pomijając Polskę, to na co czekam, to na pewno na Benidorm Fest, ponieważ bardzo interesuje mnie, to tak już odpowiem trochę jak na maturze, lubię Benidorm Fest, ponieważ interesuje mnie hiszpańska muzyka. Tak więc <laughs> bardzo chętnie pojadę, bardzo chętnie zobaczę to na żywo i, i w tamtym roku był fajny, fajny poziom. Oni się też uczyli trochę tego, tego formatu, więc wydaje mi się, że w tym roku może być tylko lepiej, chyba że będzie tak jak zawsze z drugimi, prawie zawsze, tu mnie na pewno Tomek poprawi, jeśli chodzi o Shreka, ale prawie zawsze z drugimi częściami jakichś filmów, że no jednak były słabsze niż pierwowzór.